Pan Antoni Tomiczek, major pilot, był wielkim bohaterem. Bohaterem nie tylko dla nas tutaj w regionie, w Polsce, ale był bohaterem świata. On, jak widzicie Państwo tutaj na mapie, cały ten wielki obszar Europy przeleciał samolotami. To był ktoś niezwykły. Kogoś, kogo poznałam zupełnie przypadkowo, patrząc na program TVP Historia, i program mnie tak wciągnął, że 2,5 godziny patrzyłam bez przerwy, a na koniec dowiedziałam się, że pan major pilot Antoni Tomiczek mieszka w pobliżu, jest w Pstrążnej, a my o nim tak mało wiemy. Wtedy postanowiłam, że należy coś dla niego zrobić. Pojadę do niego, poznam go i zapytam, jak wyglądała ta jego droga tak w takiej zwykłej rozmowie. I okazało się, że pani Helena Serafin, nasza pani Halinka, znała osobiście pana Antoniego, który był sąsiadem, bratem, dobrym znajomym i zwykłym człowiekiem w Pstrążnej. I powiedziała, że chciałabym się z nim spotkać. Wtedy okazało się, że pan Antoni Tomiczek przypomina sobie nawet moją rodzinę, bo mój tata był dyrektorem szkoły w Zwonowicach. On kiedyś u nas gościł, ale właściwie przy okazji jakiegoś święta. I zaczął mi ufać i zaczął ze mną rozmawiać. Ja mam 15 godzin rozmów z panem Antonim Tomiczkiem. To, co ukazało się tutaj w książce, która ma 256 stron, ale projekt nas ograniczał i nie mogliśmy wydać więcej, to są fragmenty tych wspomnień. Pan Tomiczek opowiadał tak pięknie i tak szczegółowo o tym wszystkim, co przeżył, że tutaj mogłyby powstać jeszcze co najmniej dwie książki. To, co on mógł nam przekazać, niestety zostało już zamknięte. Pan Antoni od nas odszedł w listopadzie, 19 listopada zeszłego roku.